Wszechświat bywa kapryśny, o czym świat nauki mógł się przekonać nieraz. Czasem odkrycie po dokładniejszym zbadaniu okazuje się być błędem lub czymś innym niż zakładano. Na przykład odkrycie szybszych od światła neutrin przez włoski zespół naukowców. A czasem coś, co można przegapić lub zignorować, skrywa coś niesamowitego. Jak w tym przypadku, kiedy okazało się, że domniemana skaza na fotografii jest czarną dziurą, za którą podąża korowód gwiazd. Na początku kwietnia zespół astronomów z Uniwersytetu Yale opublikował wyniki obserwacji galaktyki karłowatej R C P dwadzieścia osiem, oddalonej od nas o siedem i pół miliarda lat świetlnych. Główny autor badania, Pieter van Dokkum, podczas przeglądu zdjęć z Hubble'a natknął się na długą na dwieście tysięcy lat świetlnych smugę światła w pobliżu rzeczonej galaktyki. Początkowo uznano to za błąd, ponieważ kiedy strumień rejestrowanego przy pomocy kamer elektronicznych promieniowania pada wzdłuż na detektor, powstają takie właśnie skazy. Nie mógł to też być jet materii wyrzucany przez czarną dziurę z galaktyki, gdyż te w miarę oddalania się rozszerzają się i słabną. Tymczasem zaobserwowana smuga była zwartą linią, wręcz silniejszą im dalej od galaktyki. Zespół badawczy po dalszych analizach i badaniach spektroskopowych wykonanych przez obserwatorium Kecka na Hawajach ustalił, że jest to ogon młodych gwiazd podążających za, jak sądzą, supermasywną czarną dziurą wyrzuconą ze swojej galaktyki. Ten nienazwany jeszcze obiekt ma mieć masę dwadzieścia milionów razy większą od Słońca i poruszać się z prędkością pięciu milionów siedmiuset sześćdziesięciu tysięcy kilometrów na godzinę. Odległość z Ziemi na Księżyc pokonałaby w zaledwie cztery minuty. Co niezwykłe, szybkość, z jaką porusza się ta czarna dziura, sprawia, że nie pochłania ona materii przed sobą, lecz spręża ją, powodując, że napotkany gaz i pył ulega kondensacji. Na zewnętrznej czołowej części tego śladu widać obszar silnie jasnego zjonizowanego tlenu. Naukowcy z zespołu uważają, że może to być wynik samego oddziaływania czarnej dziury z materią lub może to być promieniowanie z dysku akrecyjnego. No, do publikacji badań nie byli w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi. W śladzie za czarną dziurą, gdzie znajduje się uprzednio skondensowana i wprawiona w ruch materia, możemy obserwować procesy gwiazdotwórcze i nowe gwiazdy. Pieter van Dokkum porównał ten gwiezdny ogon do zmarszczek na wodzie, jakie pozostawia w niej płynący statek. Stąd wniosek, że w ogonie za czarną dziurą musi się znajdować mnóstwo nowych gwiazd, biorąc pod uwagę, że jego jasność osiąga niemal połowę jasności całej galaktyki, z którą jest powiązany. Ten międzygalaktyczny pocisk pędzący z taką prędkością to prawdopodobnie wynik kilku kolizji galaktyk, gdzie w każdej była supermasywna czarna dziura. Według astronomów prawdopodobnie pięćdziesiąt milionów lat temu doszło do połączenia się dwóch galaktyk, których centralne czarne dziury utworzyły układ podwójny. Jakiś czas później doszło do zderzenia z kolejną galaktyką, dzięki czemu powstał układ potrójny supermasywnych czarnych dziur.
Układ ten był jednak niestabilny. W wyniku przekazywania pędu pomiędzy jego składnikami, podobnie jak ma to miejsce w asystach grawitacyjnych, obserwowany obiekt został wystrzelony w jedną stronę, a pozostałe czarne dziury w przeciwną. Świadczyć o tym mają pewne poszlaki. Ślad po drugiej stronie galaktyki R C P dwadzieścia osiem, który miałby być pozostałością po układzie podwójnym, oraz fakt, że nie znaleziono śladów aktywności centralnej czarnej dziury. Astronomowie planują kolejne obserwacje tego niezwykłego zjawiska. W podczerwieni z pomocą teleskopu Jamesa Webba oraz w zakresie promieniowania rentgenowskiego za pomocą teleskopu Chandra. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku planowane jest rozpoczęcie misji kosmicznego teleskopu Nancy Grace Roman. W przeciwieństwie do Hubble'a czy Webba, teleskop ten będzie sięgał szerzej, a nie dalej, co pozwoli na obserwację i przegląd dużych obszarów nieba jednocześnie. Dane z tego teleskopu będą mogły być przeglądane automatycznie, a budowa obiektu, który uchwycił Hubble, jest tak charakterystyczna, że może posłużyć do nauczania maszynowego. Nie powinno zatem w przyszłości sprawić trudności odnalezienie większej liczby takich struktur, jeśli tylko istnieją. Chociaż proces, w którym supermasywna czarna dziura jest wyrzucana z galaktyki, był przewidywany przez fizyków teoretyków od pięćdziesięciu lat, to nigdy takiego zdarzenia nie zaobserwowano na żywo. Jeżeli dalsze badania potwierdzą aktualne założenia astronomów, to będziemy mieli precedens. Odkrycie to, pomimo że jest dziełem przypadku, stawia kolejne pytania przed naukowcami i otwiera nowy rozdział w historii badań nad czarnymi dziurami. Ciekawym jest to, jak odkrycie takie jak to z galaktyki R C P dwadzieścia osiem kształtuje nasze przyszłe zrozumienie wszechświata. Oglądając ten ogromny strumień gwiazd podążających za wędrującą czarną dziurą, jesteśmy zmuszeni do ponownego przemyślenia naszych teorii i przewidywań. Czarne dziury, choć są obiektami intensywnie badanymi, nie przestają nas zaskakiwać swoim zachowaniem. Obserwacja tak dynamicznego i wpływowego zjawiska na taką skalę, jak w tym przypadku, może zmusić nas do przemyślenia niektórych aspektów naszego zrozumienia wszechświata. Czy nasze dotychczasowe teorie i modele są wystarczająco elastyczne, aby pomieścić takie zjawiska? Czy są jakieś inne, nieznane nam jeszcze procesy, które mogą zachodzić w czarnych dziurach i ich otoczeniu? Z drugiej strony odkrycie takie jak to otwiera nowe możliwości dla badań nad formowaniem się galaktyk. Jeżeli czarne dziury mogą wyrzucać materię na takie odległości, a potem wywoływać tworzenie gwiazd w tej materii, to jaki wpływ może to mieć na kształtowanie się struktury galaktyk i grup galaktyk? Możemy tylko spekulować, jak takie zjawiska mogły wpływać na formowanie się wszechświata, takiego, jakiego znamy dziś. Co więcej, jak one mogą wpływać na tempo i kierunek ewolucji galaktyk? Czy mogą one przyspieszać procesy gwiazdotwórcze, czy może zahamować je? Jakie są długoterminowe skutki obecności takiej wędrującej czarnej dziury w galaktyce? Z perspektywy technologicznej to odkrycie pokazuje, jak bardzo rozwinięte są nasze narzędzia do badania wszechświata.
Wykorzystując teleskop Hubble'a, obserwatorium Kecka, teleskop Jamesa Webba czy teleskop Chandra, mamy nie tylko możliwość głębszego badania takich zjawisk, ale również poszukiwania innych podobnych. A co jeśli takie zjawiska są częstsze niż myślimy? Jakie inne, nieznane nam jeszcze zjawiska mogą czekać na odkrycie? Przyszłe badania, zwłaszcza z użyciem teleskopu Nancy Grace Roman, mogą dostarczyć odpowiedzi na te pytania. Teleskop ten ma unikalne możliwości do przeglądania dużych obszarów nieba jednocześnie, co pozwoli na poszukiwanie innych podobnych zjawisk. Wykorzystanie sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego do przeglądania danych z teleskopu może doprowadzić do znalezienia więcej takich zaskakujących obiektów jak ten, który odkrył Hubble. Jaki wpływ będzie miało to na naszą wiedzę o wszechświecie? Czy nasze obecne teorie będą musiały zostać dostosowane, aby pomieścić te nowe odkrycia? Wreszcie taka naukowa podróż rozważań nad czarnymi dziurami prowadzi nas do jeszcze innego, filozoficznego bardziej aspektu. To, co obserwujemy w kosmosie, to zawsze przeszłość. Światło z gwiazd i galaktyk dociera do nas po latach, dekadach, a nawet milionach lat. To oznacza, że nawet kiedy obserwujemy tak zjawiskowe zdarzenia jak wędrująca czarna dziura, patrzymy na świat, który już może nie istnieć. W jakim stanie jest teraz ta czarna dziura? Czy nadal tworzy nowe gwiazdy, czy może już skończyła swoją kosmiczną wędrówkę? Te pytania pokazują, jak nieosiągalna i tajemnicza może być rzeczywistość wszechświata, a jednocześnie jak cenne jest to, co możemy dowiedzieć się dzięki naukowym odkryciom i technologicznemu postępowi. Można zatem powiedzieć, że każde nowe odkrycie astronomiczne, takie jak to z galaktyki R C P dwadzieścia osiem, jest nie tylko kolejnym krokiem na drodze do lepszego zrozumienia wszechświata. To także inspiracja do refleksji nad tym, jak niewiele jeszcze wiemy i jak wiele czeka nas do odkrycia. I to jest prawdziwe piękno nauki. Niezależnie od tego, ile już odkryliśmy, zawsze czeka na nas kolejna tajemnica do rozwiązania, kolejne pytanie do zadania. W końcu, jak powiedział kiedyś amerykański astronom Carl Sagan, jesteśmy sposobem, w jaki wszechświat poznaje siebie. I to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja serdecznie zapraszam Was do naszego astrofazowego sklepu astroshop kropka p l. Jeżeli szukacie jakiegoś gadżetu na prezent bądź dla siebie, to znajdziecie go dokładnie tam, a nam pozwoli to jeszcze bardziej rozwijać kanał Astrofaza. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!